Cześć wszystkim!
Cześć dziewczyny!
Dziś przychodzimy do Was z haulem zakupowym, czyli tym, co kobiety kochają najbardziej.
Najbardziej zdecydowanie. A ja chcę powiedzieć, że będzie to haul już taki wyprzedażowy, tak?
Tak, bo ja sobie tak pomyślałam po tym Black Friday'u, że nie mogę Was zawieść jako widzów tutaj wiernych, że będzie trochę tak nieładnie z mojej strony, jeżeli taki filmik się nie pojawi, bo moje te chęci zakupowe po Black Friday trochę spadły, ale właśnie pomyślałam o moich widzach, wiernych widzkach, które na pewno tutaj czekają na moje zakupy.
Słuchaj, ja mam tak mało rzeczy, że ja po prostu już teraz nie mogę doczekać się, co będzie w tym filmiku. Daję Ci kciuka do góry.
Tak, dziękuję. Ja powiem tylko tak, że robię to tylko i wyłącznie dla Was, naprawdę.
Oj, to jest taki bajer, słuchajcie. Ja bym jej nie wierzyła.
Tak. Nie?
<laughs> Wkręca Was. <laughs>
No może troszeczkę. No ale...
Więc ja może też przypomnę tylko, że jeżeli nie subskrybujecie naszego kanału i chcecie Bożenę widzieć ciągle w zakupach, to oczywiście powinniście już...
A tak. Tak, te kciuki, te subskrypcje będą dla mnie motywacją do kolejnych zakupów. Z góry dziękuję.
O nie! Trzeba będzie Cię zamknąć w domu i odciąć internet.
Tak. Znaczy nie, akurat ja tak za zakupami przez internet, no zdarzają się, ale jednak ja jestem taką lwicą, która biega po sklepach.
Aha. No tak. Fizyczny kontakt. To nie, to ja. Ja uwielbiam siedzieć i przeglądać strony. Chociaż no rzeczywiście moje zakupy, ten kanał byłby biedny. Oj.
Dobrze, naprawdę Renacie się pofarciło, że ma siostrę i do tego zakupoholiczkę. Dzięki temu Wy możecie tutaj skorzystać i, prawda, czerpać inspirację ode mnie poprzez moje zakupy.
Dobra. Oj, ale ona się tłumaczy.
Zaczynamy, dobra, bo się rozkręciłyśmy, więc zaczynamy.
Dobra.
Wyprzedaże. Tak, to jest w ogóle te słowo, kiedy nawet je wypowiadam, to czuję, jak przez moje ciało przenika taki lekki dreszcz.
Dreszcze.
I zaczynamy od tego, co Renata ma na sobie.
Tak, bo to jest prezent świąteczny od Bożeny. Ja już wspominałam w ostatnim filmiku, pokazując właśnie tą bluzę w 5 stylizacjach na 5 dni tygodnia.
To Ty ją tutaj pokaż, a ja zaraz się przebiorę i też Wam coś pokażę.
I wtedy ona była łącznie z moimi spodniami z New Balance'a, które kupiłam sobie sama właśnie na Black Friday. A tą bluzę dostałam od siostry. Jak zwykle to był trafiony prezent Bożena, jeżeli chodzi o prezenty, no powinna zostać pomocnikiem świętego Mikołaja, bo rzeczywiście daje radę.
Dobra, już jestem.
No ale oczywiście też musiała sobie coś kupić.
Tak, więc może ja teraz powiem, że wybrałam się z koleżanką do Galerii Młociny. To jest ta nowa galeria.
Chyba pierwszy raz tam byłaś.
Tak, miałam odrobinę stresa, bo jechałyśmy tam autem. Ja nie często poruszam się po Warszawie samochodem. Kiedyś normalnie jeździłam, teraz już nie. Trochę się odzwyczaiłam, ale kiedy słyszę słowo właśnie wyprzedaż, zakupy, to po prostu jakieś te umiejętności kierowcy od razu mi wracają.
Mhm.
Nie przerażają mnie tramwaje, skomplikowane skrzyżowania.
Bo rozumiem, że ty prowadziłaś, tak?
Tak, moja koleżanka nawet nie ma prawa jazdy, tak jak ty.
Aha, okej.
Więc tak, Galeria Młociny, ogrom, Primark jeszcze jest jeszcze nieczynny, Mango tak samo, ale trafiłyśmy do...
Nieczynny? Mhm. Nie, chyba mango już teraz jest. Już teraz jest. No dobrze, nieważne.
Już jest?
Mhm.
Trafiłyśmy do New Balance'a i muszę Wam o tym powiedzieć. Ten filmik będzie naprawdę bardzo długi, bo będzie tutaj dużo mojego gadania.
Tak, weźcie kanapki, herbatę, grzańca, popcorn.
Tak, popcorn, może jakiegoś drineczka. Słuchajcie, sklep New Balance'a, zaglądam tam, prawda, są te bluzy z kapturem czarną, którą ja mam, byłam trochę zawiedziona. Po czym bardzo sympatyczny pan komplementował mnie, liczyłam aż 4 razy, że pani jest taka szczupła, pani jest naprawdę taka szczupła. I ja mówię, no wiem. I wiecie co, przyniósł bluzy ze zwrotów, które tam gdzieś miał na zapleczu. Zaczął mi je wyciągać.
To się postarał.
Jak ja zobaczyłam czarną, od razu pomyślałam, kurde, mam prezent dla mojej siostry. Na co pan mówi tak, wie pani, ja to, czarna będzie dla siostry. No wie pani, no ale pani będzie w niej tak dobrze, bo pani jest taka szczupła.
Szczupła.
Więc dzięki swojej smukłej figurze kupiłam dwie bluzy New Balance'a w cenie 120 zł za sztukę.
120 chyba 9, bo tam widziałam komentarz, tak?
Tak, 129 zł, czarną od razu.
Nie widziałam tych bluz na stronie, nie znalazłam ich na Zalando, bo chciałam zrobić Wam linki, więc napisałam w opisie ostatniego filmiku właśnie, że one są po prostu dostępne w sklepie stacjonarnie. Bluzy bardzo fajne.
Czarna lorneta.
Ogólnie materiał taki mięsisty, fajny, naprawdę. No po jakimś czasie pewnie się spierze, ale teraz to jest czysta przyjemność nosić.
Pewnie tak.
Bardzo fajny krój, tak jak patrzę teraz w lusterko, czy ona taka o, wypuszczona, czy troszeczkę. Bardzo fajna bluza, dla mnie krój na piątkę.
Tak, ale zawsze pamiętajcie o podkoszulku, żeby nie wietrzyć pępucha i się nie przeziębiać.
Dobrze.
Także to są takie pierwsze zakupy wyprzedażowe. Galeria Młociny, cena 129 zł, dwie sztuki.
Lecimy dalej.
Dokładnie. No i kolejne rzeczy.
Bardzo szybko się przebrałyśmy. Ja dla przypomnienia jeszcze tylko te spodnie obecnie są na wyprzedaży w H&M-ie. Kupiłam je ze strony internetowej. Teraz kosztują 179 zł. Mam rozmiar 36. I niestety musiałam je przerabiać troszeczkę u pani krawcowej, ale pani krawcowa jak zwykle dała radę.
Ale,
Naprawdę popisała się. Świetnie, świetnie mi zrobiła te spodnie. Mam jeszcze troszeczkę miejsca na obiadek i na kolację. Spodnie są piękne, kolorystycznie. No ja się po prostu ostatnio w filmiku rozpływałam nad nimi. Jestem zakochana.
bo wyglądasz w nich obłędnie.
I nie skracałam ich, tak się zastanawiałyśmy obie właśnie, czy skracać, czy nie, ale zostawiłam.
I wygląda to naprawdę dobrze.
Zobaczę. Tak.
Więc ja ruszyłam na wyprzedaży również do naszej sochaczewskiej Sonaty. Byłam w szoku, bo już przed godziną 10 było tam prawie jak na dostawie w lumpeksie.
I za całą sumę 29,99, powtarzam, 29 zł, zakupiłam sobie w Sinsayu taką kurteczkę. I powiem tak szczerze, że do zakupu tej kurteczki no, nakłoniła mnie na pewno cena, bo 29,99 za kurteczkę to jest tak jak w lumpeksie.
Mhm.
Tyle, że spodobał mi się kolor i fason. Trochę jestem rozczarowana kolorem suwaka, ale nie wiem, jak prezentowałby się tutaj złoty. Nie mam bladego pojęcia.
Nie wiem.
Jest to taki antyczny róż, o ile mogę tak nazwać, tak? Także tak wygląda ta kurteczka. To jest taka kurteczka przejściowa, ale na pewno bardzo mi się przyda. Fajnie, że ona ma tutaj te ściągacze i taką jeszcze nakładeczkę. Jest całkiem nieźle wykonana. Na metce nie mogę dopatrzeć się tylko jednej rzeczy. Jaka była cena wcześniejsza tej kurtki, bo tutaj tej ceny u nas po prostu podanej nie ma.
Mhm. To może być tak, że to jest z tego wietrzenia magazynów i po prostu ona gdzieś kiedyś była dostępna, albo po prostu nawet pewnie nie w Polsce, tylko gdzieś ją...
Tak. Po prostu Sinsay się bał, że już mole to zeżrą, wyrzucił, powiedział, kupią po 29,90 kupią.
Tak, na pewno.
Także tak ona się prezentuje, tak wygląda z tyłu, jest taka luźniutka, fajniutka. Siostra, co myślisz?
Tak, myślę, że spoko.
Może być. Za taką cenę to mi się naprawdę podoba.
Dobra, jedziemy dalej.
Kolejne zakupy. No i kolejne zakupy. Zacznie moja siostra.
Ja zacznę od płaszcza, który już pokazywałam chyba dwa razy w filmiku, ale muszę Wam powiedzieć, że ja kupiłam go na Black Friday za 249 zł. On był przeceniony z 449 dokładnie, a teraz na wyprzedaży on kosztuje 299 zł. Bez komentarza. Bez komentarza. Ceny naprawdę są szalone. Radzę uważać, bo no jak zobaczyłam, nie wiem, może to była jakaś źle przypięta metka, może coś takiego, ale
Naiwniaczka. Po prostu każda zakupoholiczka musi być po części Pitagorasem i musi jednak dobrze pilnować rachunków.
<laughs> ja nie mogę po prostu. Wiecie co, jeszcze raz to sprawdzę i w opisie dam Wam informację, czy ja się nie pomyliłam, ale jak zobaczyłam tą cenę fizycznie tego płaszcza 299, no to wszystko mi opadło.
No ale zapłaciłaś za niego?
249, ale to nie znaczy, że ktoś się nie natnie.
Czyli brawo! No na pewno będą takie osoby i na pewno będą też takie osoby, które zdecydują się jednak za tą cenę go kupić, bo nie będą go chciały kupować za te 400.
Chyba najgorzej mają ci, którzy kupili go za 449 zł.
I ja myślę, że jeżeli ktoś już go za taką cenę kupił, płaszcz bez podszewki, cienki i tak dalej, to znaczy, że po prostu go stać i nie robi mu to żadnej różnicy.
Dokładnie, dokładnie. No, lata mu to.
Dokładnie. I fajnie, i niech będą Tacy, którym to lata, niech będą tacy, którzy się tym będą przejmować, niech będą tacy, którzy są z siebie dumni, że kupili go za 200 parę złotych i niech każdy będzie zadowolony.
Dokładnie. Bożena ma rację. Bożena ma rację.
Tak.
Niech każdy będzie zadowolony. Ja tylko powiem jeszcze w nawiasie, że mam nadzieję, że to jest mój ostatni płaszcz bez podszewki, bo nie nosi się go tak fajnie, jak sobie myślałam, że się będzie nosiło. Po prostu on się czepia do ubrań, a już założyć dzianinę pod taki płaszcz to jest... Oh, dawaj.
Kożuszek sobie kupiłam i powiem szczerze, że nie zakupiłam go na wyprzedaży.
On jest śliczny.
Kupiłam go za cenę regularną, ponieważ
Już go pożyczę. Już widzę.
tak, pożyczę Ci go, ja nie mam z tym problemu. Zobaczyłam go u dwóch osób i wiecie, na żywo mówię, o, podoba mi się,
O, znam takie reakcje, wiem.
H&M i wiecie co, ja po prostu siedziałam w pracy i tak mówię, no nie, jednak gdzieś tutaj czuję to po prostu, czuję tą chęć.
O.
Ten mus to nie jest chęć, to jest takie, ja po prostu muszę, ja nie mogę skupić się na pracy, mi się nie chce jeść, ja muszę kupić kożuszek.
Dobra.
Nie, oczywiście żartuję, ale wysłałam tylko na Messengera koleżance screena i mówię, słuchaj, bo wiedziałam, że w domu, że akurat nie pracuję, mówię, kochana, kupuj rozmiar 36, bo nie zdecydowałam się na rozmiar 34, kiedy jeszcze kupowałam.
Ale on jest fajny właśnie, że on jest taki troszeczkę bardziej taki tak.
Tak, ja wiem, że tutaj po prostu będę mogła pod niego założyć jakieś po prostu swetrzysko.
Ja sobie jeszcze odejdę.
I co najbardziej urzekło mnie w tym kożuszku, to to, że ten kolor tego misia jest w takim fajnym, beżowym kolorze.
Nie, jest właśnie fajny.
Właśnie prezentuje się dokładnie tak. Ja muszę tutaj delikatnie stąpać, żeby Renacie nie narobić plam na...
O, już nie przesadzaj, ale rzeczywiście, bo chyba się tak szybko nie zniszczy ten beż, no nie?
Tak, ja go wywinęłam, ale on ma takie dość dłuższe rękawki, ale fajnie wygląda, jak też są wywinięte. Ma kieszonki. Naprawdę jest, słuchajcie, rewelacyjny i ja już wiedziałam, kiedy zamawiałam ten, znaczy kiedy zerkałam na stronie, czy w ogóle są, szukałam tego kożuszka, to przyznam szczerze, że wiedziałam, że rozmiaru 34 zostało tylko kilka sztuk, nie byłam, często wraca, ale wiedziałam, że rzecz podoba mi się na tyle, że nie będę po prostu czekała na wyprzedaż i kupiłam go za cenę regularną i już Wam mówię, bo dokładnie nie pamiętam, ale chyba było to
Mhm. Ale na stronie to też bardzo szybko wraca, tak. Jeżeli to kupowałaś przez stronę internetową, to tutaj ceny nigdy na lekcji nie.
chyba 199 zł, ale też chcę powiedzieć, jeżeli na przykład teraz te kożuszki w rozmiarze 36 na przykład będą za 149 zł lub za taką inną cenę, to absolutnie apeluję do Was, nie piszcie mi tego w komentarzach, dobrze? Więc okej. Nie wiem jak teraz jest z dostępnością tego kożuszka, nie sprawdzałam,
Wszystko, oczywiście, wszystko co znajdziemy w sklepach, ja podlinkuję, także bez obaw.
ale jest po prostu świetny.
Oczywiście dopiszę też rozmiary, jeżeli będę wiedziała, jaki Bożena kupiła rozmiar danej rzeczy, to po prostu dopiszę też rozmiary i też fajne na plus, podoba mi się, że on jest troszeczkę
36, bo mówię, 34 było kilka.
Większy, bo ten wcześniejszy mój kożuszek z lumpeksu był taki, wiecie, tylko po prostu na coś mega...
Tak. On też był fajny, to nie znaczy, że był kiepski, ale w tym ci jest też bardzo dobrze.
Ale już był nadgryziony zębem czasu i musiałam po prostu się go pozbyć. A teraz jestem dumną posiadaczką tego kożuszka z H&M-a, ale wiem, że H&M-u, że dużo dziewczyn ma ten kożuszek i naprawdę jestem zadowolona, podoba mi się, dobry zakup.
Temu, Też mi się podoba, też mi się podoba.
Nie piszcie, nie piszcie, że jest tani, proszę Was bardzo, bo wtedy jakby myślę sobie, że jednak jestem taką, wiecie...
Nie, ale w H&M-ie te najfajniejsze rzeczy po prostu rozchodzą się.
Tak, dlatego tak jak właśnie odnośnie tego płaszcza, no okej, on jest bez podszewki, więc tutaj...
Ja nie wiem, ja to jeszcze sprawdzę, bo może rzeczywiście ja tutaj naprawdę może zobaczyłam płaszcz, cena była przeklejona, nie chcę tutaj, wiesz, robić jakiegoś takiego niezdrowego zamętu. Po prostu napiszę Wam to, potwierdzę Wam to w opisie. O, tak? Lecimy dalej?
Perełka na koniec? Tak. No i już ostatnia rzecz. Oczywiście należy ona do mnie. Jest to perełka.
Ja się powinnam tak...
Nie, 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 chodź, chodź, bo ty ładnie wyglądasz, wiesz. Zresztą...
Ja tylko chcę powiedzieć, że już taką tradycją, naszą tradycją stało się właśnie, że ta perełka, niezależnie czy to lumpeksowa, ale lumpeksowa to już jest obowiązek obowiązków, zawsze jest na końcu i tym razem też tak jest i ta rzecz nie należy do mnie.
Tak. Oczywiście, wiadomo, kto tutaj wygrywa w rankingu zakupoholizmu. Ale też chcę powiedzieć, że mam taką, żywię taką ogromną nadzieję, że żadna z Was nie robi takiego przewijania i nie ogląda tylko samej końcówki, samej perełki.
Tak, nie, bo fajne rzeczy się dzieją w naszych filmikach.
Tak, byłoby mi ogromnie przykro, więc jeżeli już decydujecie się na oglądanie, to tak od A do Z. Dobrze, i kurtka. Nie włożyłam jej od razu na siebie, bo trochę tak chcę, wiecie, takie napięcie zbudować.
A, dobrze.
Jakiś czas temu z jednym z...
Mogłam z płaszczem tak zrobić.
Mogłaś, mogłaś. Chyba z jednym z vlogów mówiłam Wam o tym, że moim największym marzeniem ubraniowym jest klasyczna, taliowana.
Tak, jak to było. Tak. Powtarzałaś to nawet kilka razy.
Tak, podsyłałyście mi linki, za wszystkie oczywiście ogromnie dziękuję, ale sama sobie taką kurtkę znalazłam. Byłam przekonana, że chyba zdecyduję się w ogóle na kurtkę Ochnika, ale ona nie miała kaptura. I znalazłam kurtkę z Massimo Dutti. I kiedy jechałyśmy na Black Friday, to wiecie, ja tak do Massimo, o, kurteczka, kurteczka, kupię sobie. Nieprzeceniona, mówię, o, bunia, mówię, nieładnie, nieładnie. No i właśnie kiedy wybrałyśmy się z koleżanką do Galerii Młociny, ja już wiedziałam, że na stronie, tak, już ruszyła wyprzedaż właśnie na stronie Massimo, ale byłam święcie przekonana, że nie ruszyła ona stacjonarnie w sklepach.
Czyli tam jest Massimo, tak?
No i okazało się, że tak. No i wchodzę do tego Massimo i mówię, że chodzi mi o taką i taką kurtkę.
Nie ma?
Nie ma. Ja mówię, no nie bardzo. Poproszę numer referencyjny. Ja mówię, no wie pani, no mówię, no jakoś w ogóle, wiecie, co ta rozmowa nam się po prostu nie ułożyła. Ta dziewczyna była totalnie nieprzyjemna.
Aha.
Wyszłyśmy, po czym poszłyśmy sobie coś zjeść i ja wtedy weszłam na stronkę i mówię, nie, no tak nie może być, no nie.
No i co?
Wróciłam do sklepu, pokazuję, ona mi, no są. Do tej samej podeszłam. I co jest najlepsze, a ona mi przynosi dwie beżowe. Rozumiesz?
Aha.
A mi już, wiesz, żyła zaczyna, ręka już mnie swędzi. Mówię, no co, po prostu babo, wyprawiasz. Mówię, przepraszam, ale ja prosiłam o czarną. Ona, no ja nie wiem. Ale przechodzę do sedna. Massimo, czyli ta kurtka, o której ja myślałam. Wiecie, że jak ja ją przymierzyłam, to moja koleżanka, która była ze mną, powiedziała dosłownie, pojebało cię? No taka zwykła, za tyle pieniędzy,
Ja też szczerze powiedziawszy zobaczyłam pierwszy raz tą kurtkę, Bożena ją mierzyła. No nie jest to kurtka moich marzeń, tak?
Ale ja przy zakupie tej kurtki kierowałam się po pierwsze wygodą, po pierwsze zależało mi bardzo na tym, żeby ona miała naturalny wsad, czyli pióra i pierz, bo niestety jak się nosi rozmiar 34, co wygląda obłędnie, niestety jest zimno i wszystkie szczypiorki o tym wiedzą.
Mhm. Mhm, okej. Tak, to prawda.
A dziś, słuchajcie, jest -2, czy coś takiego, no nie?
Mhm.
Jadę do Renaty, no spowodowałam dosłownie wypadek. Kobita, kurtka zimowa, leginsa za kolana. Rozumiesz? Gołe nogi. I adidasy. No po prostu, może nie wiem, może akurat wychodziła z fitnessu. Dobra, bo ja się jak zwykle rozgadałam.
Rozgadałaś się porządnie. Dobrze, to ja się usuwam w bok.
Tak. Więc powiem tylko tyle. Mi zależało na tym, żeby ta kurtka była czarna, klasyczna, z naturalnym wypełnieniem, była delikatnie za pupę, żeby właśnie było ciepło i no żeby też nie kosztowała, prawda, 579 zł, bo tyle bym za nią nie zapłaciła. Zapłaciłam za nią 399 zł i chcę powiedzieć tylko tyle, że liczę na to, że tą kurtkę będę nosić nie jeden, a kilka po prostu sezonów.
Aha, bo to była cena, tak? Mhm. Ma ładnie wykonany suwak.
Tak, jest fajnie wykonana, jest naprawdę mega wygodna, jest mega lekka. Może się delikatnie tutaj do Was przybliżę, czego wcześniej nie robiłam, żebyście sobie zobaczyły tą kurtkę, że jest bardzo, bardzo klasyczna. Nie jest teraz taka jakaś, nie wiem.
Taka mocno tu wytaliowana. A odwróć się z tyłu, bo ona z tyłu rzeczywiście wygląda ładniej. Tak mi się bardziej podoba z tyłu.
Więc na przykład jak będę chciała się komuś prezentować, to będę mówiła cześć. Tak. I dopiero później przód.
Okej.
Także mój jakby cel na ten rok, bo tak myślałam praktycznie cały rok o zakupie takiej właśnie kurtki, przed samym końcem roku został zrealizowany. Jestem ogromnie ciekawa, co powiecie na temat tej kurtki.
Bo ja myślę po prostu, że tak naprawdę jeżeli już kupujemy kurtkę z takim naturalnym wsadem, trochę droższą, bo dla mnie no nawet te 400 zł za kurtkę, no tak zawsze płaciłam ogólnie 250, 200 zł, ale 400 to już jest troszeczkę więcej.
200, no, tak.
Dobra, może rozsunę, bo się zgrzeję.
Dobrze, ja już przybiegłam tu, bo będziemy kończyć.
Tak, bo już kończyć, ale ja mówiłam, że gadanie to jest jedyna rzecz, która absolutnie mnie nie męczy. Ja bym mogła tak non-stop. Ja myślę sobie o tym, że ja powinnam się przebranżowić i na przykład, nie wiem, być lektorem albo...
No tak, ale lektor to zazwyczaj czyta. A ty wolisz mówić.
Ja się, wiesz, ale jakby, wiesz, te dźwięki z siebie wydobywa, więc
Aha, okej. Dobrze. Ja przed chwilą musiałam rozsunąć trochę rolety, bo nagrywamy przy świetle naturalnym i pewnie zrobiło się szarawo. Teraz widzę w podglądzie, że jest nieźle. Końcóweczka.
kciukujcie, subskrybujcie, bo wiecie, że będzie nam ogromnie miło i piszcie w komentarzach, czy nasze zakupy Wam się podobają. No i oczywiście, jak ten moment wyprzedaży wyglądał u Was.
U Was dokładnie.
My jesteśmy zadowolone, znaczy
Tak. Ja jestem zadowolona. Ja jestem zadowolona.
zadowala Cię taka ilość rzeczy, jaką kupiłaś.
Zadowala mnie mój minimalizm. Wiem, że sobie coś od Ciebie pożyczę.
Cieszmy się, że nosimy prawie ten sam rozmiar.
Tak. Tylko butków, no niestety. Dobrze.
Tyle. Do następnego. Pa!
Pa!